Dziś przepis na przepyszne ciasto, klasykę świątecznych wypieków, czyli czekoladowy spód, kremowy sernik i aromatyczna warstwa makowa, a na wierzchu błyszcząca polewa czekoladowa, która nie tylko pięknie błyszczy, ale i ładnie się kroi. Przygotowanie tego ciasta jest naprawdę proste, zapraszam. Składniki do spodu powinny być schłodzone, przesiana mąka, kakao, cukier, proszek do pieczenia i sól. Mieszam razem, dodaję zimne masło i całość miksuję na najniższych obrotach, aż masło rozejdzie się w mące. Jeśli chcesz przygotować wersję bezglutenową lub bezcukrową tego ciasta, wskazówki znajdziesz w przepisie na orchideli.com, a link do przepisu jest pod filmem. Kiedy mąka z masłem będzie już miała konsystencję przypominającą mokry piasek, dodaję jajka i wyrabiam jednolite ciasto. Ciasto możesz też przygotować tradycyjnie na stolnicy, wtedy składniki należy posiekać po prostu ostrym nożem, dodać jajka i sprawnie zagnieść jednolite ciasto. Gotowe ciasto wstawiam do lodówki na czas przygotowania sera i maku. Możesz ciasto przygotować również z kilkugodzinnym wyprzedzeniem. Teraz mak. Mleko zagotowuję, dodaję mak suchy mielony. To ważne, bo taki mak nie wymaga ponownego zmielenia i po namoczeniu jest już gotowy do użycia. Można, jak ktoś lubi słodkie ciasta, dodać od razu 2 łyżki cukru pudru. Ja nie dodawałam. Całość mieszam dokładnie, przykrywam i odstawiam do wystudzenia. U mnie akurat na zimny balkon, więc mak całkiem szybko wystygł, ale możesz również przygotować mak wcześniej, żeby był zimny i żeby nie trzeba było czekać. I jeszcze warstwa serowa, 1,5 kg sera tłustego. Zawsze jest dużo pytań, więc pokazuję. Ja używam takiego sera. Można też użyć sera z wiaderka, ale powinien on mieć zawartość tłuszczu tak przynajmniej 18%, czyli najlepszy będzie z Wielunia, mój ulubiony, może być piątnica, może być mlekowita na przykład. Do tego cukier, jak zawsze przy sernikach, do smaku, żółtka, białka później ubiję na pianę, budynie i kasza manna oraz bardzo miękkie masło, takie naprawdę na wpół roztopione. Na koniec jeszcze ekstrakt waniliowy, może być też cukier waniliowy, wanilinowy albo jakiś inny aromat, jaki lubisz, migdałowy, rumowy czy pomarańczowy. Całość blenduję blenderem ręcznym na bardzo gładką masę, tak gładką, aby grudki sera nie były widoczne. Jeśli nie masz blendera, ser możesz wcześniej zmielić albo przetrzeć przez gęste sito i całość wymieszać mikserem na najniższych dostępnych obrotach, krótko, żeby tylko wszystko się połączyło bez specjalnego ubijania czy długiego ucierania. Kiedy ser jest gotowy, w czystej misce i czystymi łopatkami miksera ubijam białka ze szczyptą soli prawie na sztywno. One mają się spienić, mają być wyraźnie białe, ale wciąż pozostać takie lekko lejące. Jeśli nie udało Ci się osiągnąć takiego stanu i Twoja piana zrobiła się naprawdę sztywna, wówczas potrzebujesz nadrobić mieszaniem, czyli całość mieszać z serem trochę dłużej, trochę mocniej, tak aby pozbyć się części powietrza z piany. Inaczej sernik w trakcie pieczenia bardzo mocno się podniesie, później równie spektakularnie opadnie i nie będzie to niestety nic pozytywnego. Sernik może, a nawet powinien odrobinę się podnieść w trakcie pieczenia, ale nie za dużo, najlepiej tak około centymetra.
Natomiast ja swoją taką nie do końca ubitą pianę mieszam krótko z serem, ale na tyle długo, aby całość się dokładnie połączyła. I teraz do wyłożonej papierem blachy ścieram całe przygotowane na spód ciasto. Moja blacha ma 20 na 30 cm, może być też odrobinę większa blacha, jeśli nie masz akurat takiej. Na spód wylewam 2/3 masy serowej, a do pozostałego sera dodaję cały wystudzony mak i 2 łyżki kaszy manny. Całość mieszam. Na tym etapie możesz skosztować, jeśli chcesz, dosłodzić całość cukrem pudrem, ponieważ masa makowa jest mniej słodka niż warstwa serowa. I teraz warstwę makową wylewam na ser, wyrównuję i od razu wstawiam do nagrzanego piekarnika. 180 stopni, bez termoobiegu, drugi poziom od dołu 30 minut. Po 30 minutach zmniejszam temperaturę do 170 stopni i dopiekam jeszcze około 20 do maksymalnie 30 minut. Gdyby po pierwszych 30 minutach ciasto mocno zaczęło się podnosić, po prostu otwórz piekarnik na 10 sekund. Ja w tej drugiej połowie pieczenia przykryłam również ciasto papierem, aby wierzch nie przypiekł się zbyt mocno. Po upieczeniu seromakowiec od razu wyjmuję z piekarnika, ponieważ pozostawiony w piekarniku bardzo się wysuszy. I zostawiam go u mnie na całą noc na blacie, aby wystygł i zastygł. Następnego dnia zrobiłam jeszcze polewę. Masło, mleko, cukier puder, kakao i mąka ziemniaczana. Podgrzewam razem, aż składniki się połączą bez gotowania. I całość od razu wylewam na ciasto. Jeszcze tylko dekoracja z posiekanych orzechów włoskich i gotowe. Można kroić i testować. Smacznego! A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. Teraz wszystkie książki, łącznie z najnowszą Creme de la Creme 3, w promocyjnych cenach. Do każdego przepisu w książce masz zdjęcia ciasta oraz film pokazujący jego wykonanie krok po kroku. Zrób sobie prezent już teraz i zamów cały pakiet na sklep.orchideli.com.